Wyobraź sobie miejsce, w którym prawo znaczy mniej niż odwaga, a życie wisi na włosku przy każdym kroku. Tam, gdzie każdy ruch może skończyć się śmiercią, a każda decyzja to gra o wielką stawkę. Miejsce to nie było zwyczajnym fragmentem miejskiego pejzażu, jakich wiele na mapie Warszawy. Każdy jego zakamarek, każda buda z blachy falistej i każda popękana płyta chodnikowa zdawały się mieć swoją własną, unikalną opowieść. Niektóre z tych historii były pełne codziennego trudu i handlu, inne zaś kipiały od ukrytych dramatów, szemranych interesów i nagłych zrywów przemocy. To właśnie w takim otoczeniu, pośród splątanych ścieżek legalnego i nielegalnego życia, swoje pierwsze kroki w kryminalnym świecie stawiał pewien były już gangster. Był to początek drogi, która miała go wynieść na sam szczyt jednej z najgroźniejszych grup przestępczych działających na warszawskim Mokotowie, a następnie bezlitośnie strącić w przepaść, z której już nie było powrotu. Jedna z takich historii miała swój początek w zupełnie niepozorny sposób, niemal jakby zrządzeniem losu. Emerytowany gangster dowiedział się o niej przez przypadek. Zwykły telefon od jednego z ludzi z grupy, który akurat przebywał na warszawskim stadionie Dziesięciolecia. Obserwował on teren z charakterystyczną czujnością, jaka cechowała kogoś, kto wiedział, że każdy drobny szczegół mógł przechylić szalę sukcesu na ich stronę. Kolega zwrócił uwagę na jedną z Wietnamek, która działała z wyjątkową regularnością i rutyną. Nie była to zwyczajna kobieta kręcąca się po stoiskach, jej obecność i ruchy wskazywały na znacznie ważniejszą rolę. Okazało się, że w ciągu jednego dnia potrafiła odwiedzić kilka różnych bud, z których odbierała reklamówki wypełnione pieniędzmi, każdą z osobna, z widoczną ostrożnością, a potem umieszczała je wszystkie w jednej większej torbie. Z tą torbą zmierzała do kolejnego punktu, który stanowił rodzaj zaplecza lub centrum operacyjnego, miejsca, gdzie według relacji kolegi przesiadywało od 10 do 15 Wietnamczyków. Ich obecność nie była przypadkowa, a sama buda wyglądała, jakby była o wiele ważniejsza niż wszystkie inne wokół. To nie było miejsce dla zwykłych handlarzy podróbkami, telefonami czy plastikowymi zabawkami. Pomysł na przejęcie tej gotówki zrodził się niemal natychmiast. Była to okazja, której nie można było zignorować. Grupa postanowiła nie działać impulsywnie, ale z zimną kalkulacją. Obserwacja trwała cały tydzień, z pominięciem sobót i niedziel, ponieważ wtedy cały stadion przeistaczał się w wielki bazar detaliczny, pełen klientów, zamieszania i nieprzewidywalności. To właśnie w dni robocze, a zwłaszcza we wtorki i czwartki, odbywał się tam hurtowy handel, który przynosił znacznie większy zysk i, co za tym szło, większe ilości gotówki w obiegu.
Z każdym kolejnym dniem działania Wietnamki układały się w schemat. Rano, po przyjściu na stadion, rozpoczynała swój obchód po wybranych punktach. Z każdej budy wychodziła z siatką pieniędzy, które po drodze łączyła w jedną większą torbę, a następnie kończyła swój obchód we wspomnianym zapleczu. Nie zmieniała trasy, nie modyfikowała nawyków. To działało na korzyść obserwatorów, bo pozwalało zaplanować idealny moment uderzenia. Wiedzieli już, kiedy będzie miała najwięcej gotówki, którędy przechodzi, gdzie się zatrzymuje i jak długo przebywa w poszczególnych punktach. Trzeba było tylko opracować najkorzystniejsze miejsce, w którym mogliby ją skutecznie zaskoczyć, odebrać torbę z pieniędzmi i szybko się ulotnić, zanim ktokolwiek zdążyłby zareagować. Kluczowe było nie tylko przejęcie gotówki, ale także zapewnienie sobie drogi ucieczki, uniknięcie kamer monitoringu oraz ewentualnych świadków, którzy mogli być lojalni wobec swojej społeczności. Każdy szczegół miał znaczenie: pora dnia, liczba przechodniów, ewentualna obecność ochrony czy policyjnych patroli w pobliżu. Plan musiał być perfekcyjny, bo w grę wchodziła nie tylko duża suma pieniędzy, ale także reputacja i bezpieczeństwo grupy. Z czasem, po wielu dniach intensywnej obserwacji i śledzenia powtarzających się rytuałów naszej wytypowanej ofiary, doszło do nas, że choć udało nam się zrekonstruować niemal każdy jej krok, istniał wciąż jeden element tej układanki, który pozostawał poza naszym zasięgiem. Wciąż nie wiedzieliśmy, kto właściwie odbierał gotówkę, którą Wietnamka z taką regularnością i precyzją znosiła do tej ostatniej budy. Był to punkt, w którym ślad nagle się urywał, jakby pieniądze znikały w czarnej dziurze. W tamtym miejscu zawsze przebywało kilkunastu Azjatów, którzy wydawali się w niczym nie wyróżniać na tle reszty sprzedawców, ale atmosfera w ich otoczeniu była napięta, jakby coś ukrywali. Nie dało się wyczuć, kto tam rządzi, ani kto sprawował nad tym wszystkim pieczę. To właśnie do tego niepozornego, ale bardzo pilnowanego baraku znikała nasza cel, gdy kończyła swój codzienny marsz z torbą wypełnioną gotówką. Nasze analizy prowadziły zawsze do tej samej konkluzji. Jeżeli chcieliśmy przechwycić pieniądze i wyjść z tego bez szwanku, musieliśmy zadziałać tuż przed jej wejściem do środka. Chwila nieuwagi, sekunda spóźnienia i cała gotówka przepadnie bez śladu. Plan wydawał się prosty w teorii, ale jego wykonanie wiązało się z ogromnym ryzykiem. Trzeba było wykazać się nie tylko sprytem, ale też stalowymi nerwami i gotowością na najgorsze. Wietnamka poruszała się alejkami przecinającymi gęsto zabudowane przestrzenie stadionu, gdzie z każdej strony otaczały ją dziesiątki, a może i setki Wietnamczyków. Ich stoiska pełne były podrabianych ubrań, elektroniki, kosmetyków i najróżniejszych gadżetów, a oni sami byli czujni, zwarci i gotowi. Było oczywiste, że w razie jakiegokolwiek zamieszania nie będą patrzeć obojętnie. W ich świecie panowały inne zasady. Solidarność i natychmiastowa reakcja były świętością. Musieliśmy więc działać z niebywałą szybkością, taką, która mogłaby zawstydzić niejednego biegacza olimpijskiego.
I nie chodziło tylko o prędkość nóg, ale o błyskawiczne podejmowanie decyzji, absolutną precyzję w wykonaniu każdego ruchu oraz odwagę, która nie pozwalała się zawahać nawet na ułamek sekundy. Wiedzieliśmy, że jeżeli popełnimy choć jeden błąd, rozjuszone stado małych, zwinnych, zdeterminowanych ludzi rzuci się na nas jak wilki na padlinę. Mieli przewagę liczebną, znajomość terenu i nieobliczalność, której nie dało się przewidzieć. Gdyby nas dopadli, nikt nie mógłby mieć złudzeń, nie byliby łaskawi. Na szczęście los podsunął nam pewien atut. Owa buda, do której Wietnamka dostarczała pieniądze, znajdowała się stosunkowo niedaleko wiaduktu kolejowego w okolicy ulicy Zamojskiego. Tam właśnie, pod filarami z pękającym betonem, często parkowały samochody. Z jednej strony było to miejsce pełne cienia, z drugiej dawało szybką drogę ucieczki w stronę głównych arterii miasta. Właśnie ten szczegół zainspirował nas do opracowania precyzyjnego planu działania. Uznaliśmy, że najlepszym rozwiązaniem będzie rozdzielenie ról. Bartek miał stanąć pod wiaduktem, gotowy do natychmiastowego ruszenia z miejsca. Tymczasem ja i kolega mieliśmy uderzyć. Mieliśmy chwycić torbę w idealnym momencie, między ostatnią budą a wejściem do niej. To była zaledwie kilkumetrowa przestrzeń, która dawała szansę na sukces. Nasze zadanie polegało na tym, aby doprowadzić do szybkiego przejęcia torby z pieniędzmi, a potem dać długą, zniknąć w tłumie, przebić się przez alejki i dotrzeć do samochodu, który miał już być w ruchu, gotowy do przyjęcia nas na pełnym biegu. Każda sekunda miała znaczenie. Telefon do Bartka musiał paść w odpowiednim momencie, nie za wcześnie, nie za późno. On miał być już przygotowany, silnik miał chodzić, bieg wrzucony, noga na sprzęgle. Samochód, który przygotowaliśmy do tej roboty, nie był przypadkowy. Zdobyliśmy Forda Mondeo, niezbyt rzucającego się w oczy, ale wystarczająco pojemnego i szybkiego, by spełnić nasze potrzeby. Był to tak zwany wóz jednorazowy, czyli sztuka na akcję, pojazd, który po zakończonym zadaniu miał zniknąć, porzucony na obrzeżach miasta lub spalony gdzieś w bezpiecznym miejscu. Dodatkowo, aby ułatwić sobie ucieczkę w chwili największego zagrożenia, zdecydowaliśmy się na dość niecodzienne rozwiązanie. Wymontowaliśmy tylne drzwi od strony pasażera, a także tylną szybę. Dzięki temu, kiedy dotrzemy do samochodu, nie będzie trzeba niczego otwierać, szarpać się z klamką czy zamkiem. Wystarczy wskoczyć przez otwór i znaleźć się w środku, zanim ktokolwiek zdąży się zorientować. Cały ten plan przypominał scenariusz filmu sensacyjnego, ale dla nas był realną walką o przetrwanie i zysk. Wiedzieliśmy, że tamci nie będą mieli dla nas litości. Każdy gest, każdy oddech musiał być przemyślany. Ulica uczyła nas od lat, że nie ma miejsca na błędy. Teraz chodziło nie tylko o pieniądze, ale o to, czy zdążymy przeżyć, zanim dopadnie nas tłum rozwścieczonych sprzedawców, gotowych walczyć o swoje do ostatniej kropli krwi.